Siema, siema widzu, poniedziałek, czyli prawdopodobnie wróciłeś ze szkoły, jak mi ciebie szkoda, o Jezus. I teraz sobie myślisz, Zebo, włączyłem twój odcinek, żeby zapomnieć o szkole. No czasem muszę was powkurzać, tak? W zamian za to, że was wkurzyłem teraz, jeżeli zostawicie trzydzieści pięć tysięcy lajków do końca dnia dzisiejszego, to jutro w tle będą słodkie pieski, dobra? Mamy takiego deala, żeby jutro było miło, a dzisiaj jest niemiło. Tym bardziej, że dzisiaj będziemy oglądać konferencję oraz to, co Lil Masti pierniczyła, yy, co jest niemiłe, przynajmniej w moją stronę. Zostawcie subskrypcję, jakbyście mogli, bo chciałbym przegonić Gimpera do dwóch milionów subskrypcji. Wydaje mi się, że jest to możliwe, biorąc pod uwagę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was nie subskrybuje tego kanału, bo tylko jeden procent subskrybuje, więc yy, bardzo polecam subskrybować. Jeżeli nie, to masz małego pipi. No i jeszcze jedna rzecz, tak pod koniec tych yy, ogłoszeń parafialnych. Prosta droga do szczęścia, czyli codziennie rano G B S. Nic prostszego, serio. Z kodem zebo trzydzieści masz aż trzydzieści procent zniżki do końca dzisiejszego dnia. Bierz to pod uwagę, bo G B S jest super. Potrzebujesz więcej energii na cały dzień? Kawa z pięć razy więcej kofeiny niż normalne kawy spowoduje, że na pewno będziesz miał motywację do działania każdego dnia. Polecam nowy smak brownie. Chciałbyś się wyluzować lub masz problemy z zaśnięciem? Herbata G B S z suszonych owoców z ashwagendą pomaga ci zasnąć. Dosłownie, no oczywiście, jeżeli lubicie zwykłą kawę i nie chcecie zbyt dużo kofeiny, jest też normalna Angelo kawa. Konkluzja jest jedna: G B S na rano i na wieczór, a do końca dzisiejszego dnia masz trzydzieści procent zniżki z kodem zebo trzydzieści, więc korzystaj, bo takie zniżki no często nie są, bo muszę dosłownie błagać G B S-a, żeby mi takie wielkie zniżki dla was dali, bo chciałbym, żeby każdy z was próbował i doznał to, co ja doznaję każdego dnia, pijąc G B S-a. Pamiętajcie, kod zebo trzydzieści, trzydzieści procent zniżki.
Myślę o dramach. Kiedyś to były dramy. Słuchajcie, za czasów Sexmasti, jak ja miałam dramę, to taka jedna drama, wszyscy nią żyli przez rok.
Nie, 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 jedną dramą nie żyli przez rok i nigdy tak nie było, że jedna drama długo się toczyła, bo nawet drama, nie wiem, Mandzia z Blowkiem chyba taka była, nie pamiętam, bo właśnie krótko trwała. Zawsze dramy krótko trwały, po prostu ta twoja postać tej S-Masterki, ona długo trwała w internecie i dużo różnych rzeczy robiłaś przez rok i dlatego przez rok różne filmy na temat S-Masterki powstawały jakby no. To jest jakby powiedzieć, że kamerzysta to robi takie dramy, że żyją ludzie nimi p-, przez rok. No nie no, po prostu dużo szkodliwych rzeczy robił, dlatego dużo filmów powstawało o nim. To nie było tak, że jedną dramę zrobił i y, każdy żył nią przez rok.
A teraz jest drama za dramą.
Te dzisiejsze dramy już nie robią takiego wrażenia, bo jest ich po prostu bardzo dużo.
Ona tutaj brzmi, jakby te dramy jej sprawiały jakąkolwiek radość lub coś takiego, że ona jest zawiedziona tym, że te dramy tak krótko trwają, tak? No to za chwilę zobaczcie, co ona powie.
Jedna drama się zaczyna, druga się kończy i to tak, wiecie, no, taką dramą to żyje się przez kilka dni, a potem się zapomina. Złego myślę o dramach to, że istnieją twórcy, kanały, które budują swoją popularność, swoje zasięgi, zarabianie pieniędzy. Właśnie budują to na dramach, na żerowaniu, jak takie pasożyty, na innych osobach.
O, o, to jestem ja, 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 ja obgaduję dramy. No to w końcu jesteś zawiedziona tym, że dramy krótko trwają y, i lubisz dramy, co w sumie ja się na pewno przyczyniam temu, bo jakby no y, rozgłaśniam jakieś dramy i tak dalej. Czy nie podobają ci się kanały na przykład jak moje, bo to tutaj do mnie perfidnie gada, i dramy fe, bo ona tutaj brzmi jakby, no generalnie ja nie lubię, jak ktoś o mnie dramy robi, mm, ale dramy są spoko i moje dramy to długo, długo trwały, no, no to, no to albo to, albo to.
Czynią tym osobom złe rzeczy.
Yy, czekajcie, czy, czy <laughs> ja czynię złe rzeczy osobom, dlatego że one coś złe zrobiły, ja mówię, że to jest złe i każdy dookoła widzi, że to jest złe, no, no co? Na początku jara się tym, że długo trwały jej dramy, a teraz krótko trwają dramy, ale potem mówi, że generalnie to nie, no, osoby, które gadają o tym, że ktoś coś źle zrobił, no to one szkodzą tej osobie. No nie, osoba sama sobie szkodzi, tak samo ty sobie zaszkodziłaś, yy, robiąc dramę ze swoimi fanami, bo tak, nawet jej nie, obgad- nie obgadywałem, bo yy, Lil Masti miała jakąś tam dramę z jej fandomem, czy jakkolwiek to można nazwać, czyli ludźmi, którzy bardzo ją wspierają, kupują jej ciuchy i tak dalej. Jakaś tam drama, że ona syfiaste ciuchy sprzedawała, czy coś takiego. Ja się nie zagłębiałem, bo w sumie to jest drama pomiędzy nią a jej fanami, a jakby ja nie będę bronił jej fanów, bo jakby to jest ich problem, że są jej fanami na, na pierwszym miejscu, tak? No jakby <laughs> X D, Sa- sami sobie tym zasłużyli.
Po prostu to są osoby, które nie potrafią wytworzyć czegoś swojego, tak?
Przepraszam bardzo, ale co Lil Masti swojego stworzyła? S-Masterkę? Wow, super, no na innych stronach też takie coś istniało już. I poza tym, jako kanały obgadujące jakieś dramy, też tworzymy coś swojego, czyli swoją opinię. To jakby krytykować stację telewizyjną za to, że obgadują to, co się dzieje na świecie, że o Jezus, wy nie potraficie zrobić coś swojego, co? <laughs> Po prostu jest miejsce dla takich osób, ludzi to interesuje, więc dlaczego takie coś miałoby nie istnieć? Ona takie głupoty tutaj gada, że mi się wydaje, że ona to specjalnie robi, dlatego, że po prostu coraz ciszej jest o Lil Masti, no bo kiedy ostatnio słyszeliście o Lil Masti, że miała dramę z Fame'em, jakby potem ucichła, więc pewnie chcia-, chc-, chciała teraz, żebyśmy obgadywali ją, tak mi się wydaje, że to jest taki bait, ale spoko, ja, ja z chęcią, ja lubię.
Więc żerują na innych i to powinno być niedozwolone.
Mhm, Niedozwolone powinno być wytykanie ludziom błędów, gdy je popełniają. Niech sobie popełniają, niech sobie skamują widzów, niech sobie inne negatywne rzeczy robią i ogólnie szkodzą temu internetowi. To wcale nie jest tak, że na przykład dzięki mnie, takim skromnym okiem mi się wydaje, że na pewno coś się przyczyniłem do tego, że kamerzysta obecnie za kratami siedzi i już nie szkodzi młodzieży polskiej i może jakiś procent z nich wyrośnie na, na kogoś, a tak to by nie wyrośli na nikogo, oj nie, nie, nie.
To, co pozytywne, to że coraz częściej takie dramy kończą się na drodze prawnej. Kiedyś twórcy nie zdawali sobie sprawy, że nie mogą negatywnie wypowiadać się na temat drugiej osoby, niszczyć jej tym wizerunek, niszczyć jej biznes,
Takim rozumieniem każdy krytyk filmowy powinien być y, już pozwany przez wszystkie Mal- Marvely, Duperele, Dzikie Węże, bo zrobią słaby film, krytyk się wypowie negatywnie, że jest to słaby film, to nie, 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 tak nie możesz. Cze- czemu? Nie no, nigdy w życiu, przecież kurde. Po- no i pozew dla krytyka, prosta rzecz. To mi trochę przypomina akcję sprzed lat, gdy D J Parasite odkleił się od ym, Matki Ziemi i <laughs> zaczął grozić wszystkim negatywnym komentarzom, że ja, ja was pozwę, ja was pozwę, jak piszecie negatywne komentarze pod moimi filmami. <laughs>
snując jakieś analizy, jakieś bez sensu dowody pokazując, przyrównując, coś tutaj kminiąc. No nie, od tego nie jest twórca, od tego jest sąd.
Dlatego wystąpiłaś u Wardęgi i też nie rozwiązałaś konflikt z Fame jakby, no, prywatnie przez sąd, bo przez to jest sąd, tylko wystąpiłaś u Wardęgi i tam opowiedziałaś swoją historię i swoje analizy i tak dalej. Dokładnie. Czy, czy ja tu czujecie to? Hipokryzja.
Od zbierania dowodów, od analiz, od tego nie jest twórca. I więc teraz tacy twórcy bardzo często ponoszą konsekwencje. YouTube sam, jeśli ktoś ci wytacza dramę, to, to YouTube sam y, poda ci dane tej osoby i skieruje właśnie na drogę prawną. Myślę o konkurowaniu influencerów. A co mnie interesują inni?
<laughs> Kolejna hipokryzja. Przez parę minut się wypowiada, że nie, jak inni mnie krytykują publicznie i z tego zarabiają, jak oni tak mogą, to powinno być nielegalne. Yy, co, co myślisz o konkurowaniu influencerów? No, nie obchodzą mnie inni. <laughs>
Słuchajcie, ja jestem zdrową psychicznie osobą i skupiam się wyłącznie na swoim życiu.
Dlatego przed chwilą mówiłaś, że no, dramy to kiedyś były fajne, teraz to są e, krótkie dramy, no, słabe te dramy teraz, tak, coś tego typu. Widać było, że e, interesuje się dramami, więc interesuje się innymi osobami, czyli nie tylko sobą. <gasps> Ponownie hipokryzja, zapytajnik.
Więc co inni robią, czy konkurują, czy nie konkurują, to mnie to mało interesuje.
Dlatego się interesuje, że dramy teraz są krótkie, kiedyś były długie i tak dalej i się wywyższasz, że no ja to robiłam takie dramy, że trwały długo, no. <laughs> <laughs> Człowiek wyjdzie z S-Masterki, ale S-Masterka nie wyjdzie z człowieka. <laughs> Słuchajcie widzowie, to może nie być koniec. Możemy jeszcze obejrzeć sobie konferencję. Konferencję, gdzie Lil Masti brała udział. Ale to zrobimy jutro, co wy na to? czterdzieści tysięcy lajków, dobra, bo inaczej tego nie robię, więc zostaw lajka, zostaw suba, ja spierniczam. No i, no i tyle w sumie. Na zebrankach, na zebrankach już się skończyły te limitowane czasowo ciuchy, więc w sumie, w sumie nie wiem, po prostu miłego dnia ci życzę i na razie, widzu.